Siemanko, z tej strony Młynek, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś jesteśmy z powrotem w USA i wybierzemy się po nowy pojazd. Mowa oczywiście o Pacyfiku, znajdziemy go tutaj w błocie. Jest to Pacific P512 PF. No ale wybierzemy się po niego z X-em, bo trasa jest naprawdę trudna. Ostatnio jechaliśmy sobie tymi trasami, wiemy, że było ciężko. No a tutaj może być, słuchajcie, jeszcze gorzej. Zobaczcie, jakie mamy tutaj bagna, więc będzie naprawdę ciężko. Nie wiem, czy coś będzie do niego konieczne, bo tak naprawdę nie ma tam żadnej misji obok, więc jest on raczej dla nas, tak na 99%. Na pewno musimy go sobie naprawić, bo miał tam tylko 19%. No chyba że pod niego podjedziemy i będzie od razu do scholowania, no to go sobie po prostu scholujemy, ale nie zaszkodzi wziąć sobie dodatku z nami. Ewentualnie będziemy gotowi, żeby go naprawić na miejscu. Powiem wam, że nie mogę się doczekać. Mam tylko nadzieję, że będzie to moje ulubione duo, czyli będzie to AWD plus blokada dyferencjału, bo bez tego będzie po prostu kiepsko w ciężkich terenach. No ale to się zaraz okaże. Jak ktoś z was dopiero zaczyna, to może sobie tutaj nie poradzić tymi podstawowymi ciężarówkami, bo te trasy nie są aż tak proste, na jakie wyglądają. W ogóle dużo osób też pisze mi w komentarzach, żeby spróbować sobie na trybie trudnym i tak dalej. Spokojnie, moi drodzy, skończymy sobie tutaj główną fabułę. No to możliwe, że zrobimy sobie serię po prostu na trybie trudnym. Na razie gramy sobie spokojnie na tym normalnym, bo w trybie trudnym jest chyba tak, że nie możemy sobie resetować pojazdów, plus one chyba się same nie naprawiają, tylko musimy jeździć i naprawiać, więc na pewno jest to, słuchajcie, o wiele trudniejsze, ale spokojnie, spokojnie, najpierw sobie skończymy normalnie fabułę, skończymy sobie wszystkie misje. Nie wiem, czy zauważyliście, ale jest to już 49 odcinek na tym kanale, więc naprawdę mega szybko ten czas minął. A obiecałem wam, że co 50 odcinków będzie odcinek dłuższy, więc spodziewajcie się w następnym odcinku co najmniej 30 minut dobrej zabawy, a może i więcej. No a my wyruszamy w ten wąwóz, zobaczymy, jaki tam będzie teren. Mam nadzieję, że będzie w miarę twardo i nie będziemy się kopać. Okej, jest trochę błota, są jakieś takie małe bagienka, ale powiem wam, naprawdę teren w miarę przyjemny. Wydaje mi się, że nie ma większego problemu, żeby tędy przejechać. Na pewno teren jest lepszy od tamtego wcześniej, bo tutaj nawet jak macie gorszą ciężarówkę, to sobie przejedziecie spokojnie bokami. Nie musicie się nawet w to bagno tak naprawdę pchać. No ale zobaczcie, co się dzieje tutaj, jak mamy mocno zalaną tę farmę. Tam w ogóle jakiś domek, jakaś chatka. Tutaj mamy, słuchajcie, pole. Dosłownie wszystko jest tutaj zalane. No a tam chyba znajduje się maszyna, po którą przyjechaliśmy. Tutaj mamy jakąś drugą. To jest chyba misja do wyciągnięcia. W sumie jak będzie on jakoś bardzo blisko, to możemy go sobie od razu wyciągnąć. Zobaczymy, czy to jest jakoś głęboko. Nie, nawet nie. Dobra, zobaczmy sobie, gdzie trzeba zawieźć tego ziomka. Musimy mu oczywiście pomóc, odholować go do domu nad rzeką. Gdzie będzie ten dom, moi drodzy? Ten dom, jest naprawdę bardzo daleko. A to oznacza, że my jej nie chcemy i lecimy po naszą ciężarówkę, która naprawdę mocno się zakopała. Bylebyśmy tylko my gdzieś tutaj nie zostali. O, a tutaj może być naprawdę wielki problem. No i dobra, wyciągamy go sobie na brzeg. Co dziwne, nie wyskoczyło nam, że po prostu Odkryliśmy nowy pojazd, więc nie mam pojęcia, czy my go po prostu mamy. Możemy sobie dać zmień i widzimy, że nie możemy go wziąć, a więc coś jest tutaj nie tak. Nie ma tutaj żadnej misji, więc dlaczego nie możemy go odkryć? Może musimy, okej, musiałem w niego wjechać, więc mamy go teraz odkrytego. Najprawdopodobniej teraz możemy się do niego przenieść, dokładnie, moi drodzy. Więc ten pojazd po prostu jest już nasz, możemy go sobie zaholować, ale skoro już tutaj jesteśmy, to go sobie po prostu naprawmy. Stać nas, moi drodzy, na to, więc naprawiamy go sobie praktycznie całkiem, a nawet całkiem, bo jeszcze mieliśmy dodatek na bagażniku, nad naszą kabiną. Boli mnie naprawdę to, że nie widzimy tutaj ani AWD, ani blokady dyferencjału. Jak to się okaże, że po prostu nie ma ani tego, ani tego, to to będzie tragedia. W błotku na razie idzie bardzo ładnie, no ale bez blokady daleko nie dojedzie. No ale dobra, moi drodzy, jako tako po tym błocie idzie. Jestem naprawdę zaskoczony, że on w ogóle jedzie w tym terenie, to jest naprawdę dla mnie szok. My go sobie oczywiście scholujemy do garażu, chociaż tak wygląda mega ładnie. Zaraz go sobie troszkę, że tak powiem, podrasujemy. A tak się prezentuje już u nas. Zobaczmy sobie, czy jest szansa na blokadę. Jest szansa za, słuchajcie, 5700. Jak chodzi o silnik, do wyboru mamy 2A12V. Mamy te silniki dwa takie same. Ten pisze, że jest unowocześniony, więcej paliwa zużywa, ale jest mocniejszy, więc taki sobie wybierzemy. Jak chodzi o skrzynię, oczywiście terenowa, zawieszenie tylko fabryczne, opony ma tylko terenowe i radziły sobie naprawdę fajnie. Wyciągarka zostawmy sobie na razie fabryczną, zobaczymy, czy w ogóle jest sens w niego inwestować. Koło zapasowe nie zaszkodzi. Snorkiel kupimy sobie ten najdroższy, wygląda naprawdę ładnie i jest naprawdę wysoko. Natomiast zobaczmy sobie na dodatki i ramy. Mamy tutaj naprawdę tego sporo. Co najlepsze, mamy oczywiście średnie ramy do transportu kłód. Niestety nie ma on chyba haka, więc to jest jedyne, co możemy na niego założyć. No a poza tym standardowa reszta, czyli HDS, zbiornik na wodę, paliwo i tak dalej, i tak dalej. Jak chodzi o wygląd, możemy sobie założyć jakiś przeciwsłonecznik, więc sobie taki załóżmy. Zderzak przedni, a tutaj mamy ich kilka i ten wygląda chyba najfajniej. Zobaczcie sobie na dodatki, mamy klimę, mamy jakieś sygnalizatory, mamy osłonę kabiny, która wygląda naprawdę mega ładnie, ale chyba nie będzie wtedy koła zapasowego. A może będzie koło zapasowe? Nie, albo musimy wybrać koło zapasowe, albo osłona kabiny. No i na końcu mamy jakieś LEDy, możemy sobie w sumie LEDy założyć. Wydech zostawimy sobie chyba ten, co jest, bo naprawdę mi się podoba. Obręcze mamy tylko jedne. No i na końcu, słuchajcie, kolorek. Kolorków mamy naprawdę sporo standardowych. Pytanie, czy będą jakieś specjalne? Niestety nie ma. Tutaj mamy jeszcze takie kilkukolorowe i ten czerwono-biały wygląda naprawdę spoko. No i na tym kolorku chyba sobie zostaniemy. Chyba mamy dla niego misję idealną, więc przenosimy się na Zatokę Duncana. Rama na średnie kłody założona, więc zobaczmy, co on będzie potrafił. Na początku przejedziemy sobie przez rzeczkę, żeby oczywiście nie jechać całej mapy naokoło. Tutaj jakiś kontener pod kołami, ale to go nie rusza.
Okej, ten znak już go ruszył. Nie pytajcie, kto mi dał prawko, zobaczmy sobie na jego środek. Moi drodzy, wygląda on naprawdę elegancko. Boczki mamy ze skóry, tutaj naprawdę ładnie drewnianie. No, powiem wam, wygląda to pięknie. Zobaczmy sobie jeszcze, jak tutaj poradzi sobie w wodzie. Na razie bez większych oporów, wiemy, że najgorzej będzie na koniec, bo tam jest wielki prąd, ale to i tak o wiele szybsze niż jechanie naokoło. Na razie nie załączamy blokady dyferencjału, on po prostu jedzie, jakby sobie jechał po asfalcie. Z tego co pamiętam, trzeba było wjechać sobie gdzieś tutaj jak najszybciej do drugiego brzegu, żeby nas prąd nie wciągnął tam w głęboką wodę. Zobaczymy, czy nam to wyjdzie. Okej, tutaj już załączymy sobie bieg niski plus i blokadę dyferencjału, to powinno pomóc. Ej, on naprawdę sobie idzie jak po asfalcie. Naprawdę powiem wam, na razie mi imponuje. No bo jeżeli dobrze pamiętam, to tutaj naprawdę niektóre pojazdy miały problem, żeby po prostu wyjechać, bo tam naprawdę mocno się kopały. Zastanawiacie się, czy teren będzie adekwatny? Myślę, że tak. Zobaczcie sobie, jakie mamy tutaj drogi. Są one naprawdę ciężkie, więc no zaraz go sobie sprawdzimy. Jakieś pierwsze jeziorko, ale z kamieniami, więc przejedziemy bez problemu. Okej, drugie takie mini jeziorko i tutaj mamy znowu kłody, więc powiem wam, no jednak ciężko go będzie tak dokładnie sprawdzić. Najcięższy teren chyba będzie tam właśnie między tym punktem tartaczanym a samą przetwórnią. Tam chyba były drogi najgorsze. Jesteśmy pod samym punktem, naprawdę bardzo szybko. Spalone tylko 50 litrów, więc na razie wszystko, że tak powiem, na plus. Zobaczymy, jak będzie załadowany. No i proszę bardzo, średnie kłody na swoim miejscu. Jednak nie, teraz średnie kłody na swoim miejscu, możemy ruszać. No i mamy pierwszy problem, załadowani nie możemy wyjechać pod górkę. Tutaj już naprawdę nie jest lekko. Pamiętajmy, że nie kupiliśmy droższej wyciągarki i to się może teraz na nas odbić. Teren tutaj naprawdę nie jest lekki, a on sobie jakoś radził. Jakoś sobie radził. Witam znów, sytuacja odratowana, ale zrzucimy sobie na bieg niski. To będzie chyba, słuchajcie, nieco lepszy pomysł, bo widzę, że jednak na niskim plus na tych wybojach sobie średnio poradził. Znaczy poradził sobie świetnie, jednak no wywróciło go po prostu. Ojejku, no zobaczcie, jak go, słuchajcie, trzęsie. Jeżeli chodzi o jego stabilność, no to wygląda to naprawdę, słuchajcie, kiepsko. Sam pojazd ma naprawdę ogromną krzepę, radzi sobie naprawdę świetnie, ale jego stabilność, delikatne drganie i on już, słuchajcie, już chce lecieć na bok. No dobra, no słuchajcie, naprawdę troszkę się stresuję i ledwo co wciskam ten pedał gazu, bo no dosłownie chwila i leżymy na boku, więc muszę naprawdę mega uważać. I już leżymy z powrotem na boku. Teoretycznie, jeżeli jesteście dobrzy, no to można to fajnie oszukać, dlatego że możecie sobie dojechać z takim ładunkiem do samego punktu. Możecie sobie po prostu, wiecie, gdzie was nie będzie w ogóle gibało, bo nie ma żadnego ładunku, no i możecie tak sobie po prostu dojechać, a po prostu dopiero jak dojedziecie, no to wtedy wziąć sobie zapakuj ładunek i będziecie mieli zapakowany dopiero na miejscu. To takie delikatne oszustwo, ale można go oczywiście stosować. No a my dojeżdżamy sobie do samego punktu. Możemy więc sobie oddać pierwszy ładunek. Musimy tam pojechać oczywiście jeszcze raz. Spalone dopiero pół zbiornika. Myślę, że całkiem spoko bilans. A więc widzimy się za chwilę na miejscu. Jesteśmy załadowani, więc tak pokrótce opiszmy sobie całą tę ciężarówkę. Jeżeli chodzi o jego silnik, myślę, że jest naprawdę mega udany. Ogółem jest to bardzo udana ciężarówka i jest naprawdę mega mocna. To jak ona się wydziera, czy z ładunkiem, czy bez błota, z ciężkiego terenu, czy też po prostu jaką on ma krzepę, to jest coś niesamowitego. Natomiast jako wielki minus właśnie uznałbym tę stabilność. Wydaje mi się, że pojazd, który właśnie gdzieś tam jest głównie pokazywany jako ten, który wozi kłody, no powinien sobie z tym radzić troszkę lepiej. Myślę, że jak chodzi o błoto, to nie ma sobie równych z niejednym pojazdem. Do kłód długich myślę, że byłby spoko. Ma on również oczywiście taką, słuchajcie, możliwość, też go sobie na pewno wkrótce przetestujemy, jak chodzi oczywiście o kłody długie, bo z tym myślę, że sobie poradzi świetnie, bo nie będzie tak wpływała na niego ta stabilność, bo no z kłodami długimi oczywiście będzie on zaczepiony na siodło, więc będzie miał o wiele prościej. No a tutaj, gdzie ten pojazd jest leciutki, jest on tak dociążony tymi belkami, no to tak jak mówię, pierwsze lepsze gibnięcie i po prostu on leży, no ale co poradzić, przez to jest, słuchajcie, taki mały, zwinny, szybki i to jest naprawdę jego wielki atut. I łapiemy się wyciągarką, okej, dobra, nie spodziewałem się, że go przewróci na tę stronę, ale całe szczęście, słuchajcie, możemy zrobić nasz trik. Przez to, że on tak samo wiezie kłody, to nigdy się nie przewraca całkiem na bok i nie gaśnie silnik, więc możemy cały czas sobie po prostu go podnosić i możemy teraz z powrotem, kurde, że tak powiem, go zapakować, nierównomiernie rozłożone kłody. O kurde, tutaj mamy problem, pierwszy raz, słuchajcie, tak mam, że kłody nie są rozłożone równomiernie. Czy nam się nie uda tego zapakować? Zaraz się okaże. Okej, problem jest w takim razie z tą kłodą, bo jest chyba przykryta przez te, przynajmniej z tego co ja rozumiem. No i dobra, te kłody się poprawiły, to chyba się teraz, słuchajcie, uda. Dokładnie ładunek zapakowany, co jest większym problemem, zostało nam 21 litrów. Dlatego też, słuchajcie, dajemy teraz full gas, nieważne co tutaj, słuchajcie, się stanie, musimy do tego punktu dojechać. Zagapiłem się, troszkę się tam pobawiłem, jak najdzie nam kłoda na kłodę, wtedy nie da się zapakować, troszkę dziwna sprawa, ale w takim razie, no tak po prostu musi być. Troszkę nam skrzynia na tym ucierpi, ale chyba dojedziemy. Dobra, końcóweczka pomału. Wiele zależy w ogóle od pojazdu, bo są pojazdy, które na przykład ciągnąc ładunek mają już na przykład tylko 10 litrów i już w ogóle nie pojadą, czy tam 18 litrów, a są pojazdy, które będą jechały do samego końca, co jest też, słuchajcie, dość dziwną sprawą. No i w taki sposób kończymy sobie dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Test chyba był całkiem spoko. Myślę, że słuchajcie, naprawdę warto go sobie odblokować. Jest naprawdę mega fajnym pojazdem. Może nie do kłód średnich, ale poza tym jest naprawdę zarąbisty. Wożenie nim długich kłód to będzie przyjemność, tak samo ratowanie pojazdów gdzieś na pierwszych mapach może się okazać naprawdę czymś świetnym. No a my sobie na dzisiaj kończymy, widzimy się w kolejnym odcinku, więc do zobaczenia, trzymajcie się, siemanko!